Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie kochani o poranku. Zapraszam Was do wspólnej gimnastyki 5 rytuałów tybetańskich. Zapraszam Was do tego, żeby uruchomić swoje ciała, porozciągać je, uelastycznić i sprawić, żeby mogły służyć nam przez długie, długie, długie lata. Fantastycznych 5 ćwiczeń, które zostały w taki sposób opracowane, żeby poruszyć wiry energetyczne w naszym ciele, żeby dodać nam energii, żeby przepływ energii w ciele był niezakłócony i żeby wszystkie organy mogły prawidłowo i w pełnej harmonii ze sobą funkcjonować i żebyśmy dzięki temu mogli być zdrowsi, a do tego jeszcze piękni, młodzi, sprawni i jak najdłużej, jak najdłużej utrzymujący się w dobrym nastroju i w dobrej formie. I to jest najważniejsze, co chcemy osiągnąć dzięki tej gimnastyce. Jest to przynajmniej mój cel, dla którego ja postanowiłam podjąć to wyzwanie i każdego dnia wykonywać te ćwiczenia, ale myślę, że Wasz również, bo każdy chciałby żyć jak najdłużej, a jeszcze ważniejszym aspektem tego długiego życia jest to, żeby to życie było w sprawności i w radości. I właśnie ta gimnastyka może nam to dać. Może nam to dać również taniec, który jest fantastycznym sposobem na ćwiczenie tak zupełnie niechcący, bo podczas tańca wydzielają się endorfiny, więc jeszcze całe mnóstwo radości jest przy tym, ale dodatkowo taniec zupełnie taki nie do końca świadomy dla nas sposób, ale taniec powoduje, że nasze ciało może jeszcze bardziej się uwolnić, może więcej ruchów wykonać w większym zakresie, jeszcze szerzej, a jeżeli będziemy ten taniec wykonywać bardziej świadomie, z uważnością na siebie, to możemy pozbyć się z ciała napięć, możemy pozbyć się stresu, bólu, możemy skontaktować się z emocjami i możemy sprawić, że te nasze ciała będą jeszcze bardziej giętkie, jeszcze bardziej sprawne i że będziemy mogli jeszcze lepiej funkcjonować. I dlatego zachęcam Was dzisiaj wtorek, czyli o godzinie 20 tańczymy taniec intuicyjny online, dlatego każdy może dołączyć. Zachęcam, informacje znajdziecie w opisie do tego filmu. A wracając do naszej gimnastyki, cieszę się, że ekipa melduje się w komplecie albo nawet jeszcze bardziej niż w komplecie. Są dziewczyny, które są na żywo na czacie i dzisiaj jest to Jolita, Hania, Iwonka, Wiesia, a oprócz tego jeszcze dodatkowo poza anteną melduje mi się Benia, melduje się Ania, melduje się Helena. Bardzo się cieszę, że nasza ekipa się powiększa. Życzę Wam fantastycznego ćwiczenia, a zaczynamy od tego, że oczyszczamy głowę ze wszystkich negatywnych myśli. Dzisiaj wprowadzamy myśl: jestem świadoma każdego mojego ruchu. Jestem świadoma każdego mojego ruchu i przypominając jeszcze tylko o wodzie, którą będziemy popijać, rozpoczynamy naszą gimnastykę od oddychania. Zapraszam.
Stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder, wyciągnij sylwetkę w górę, przenieś ciężar ciała lekko do przodu, odblokuj kolana, połóż dłonie na brzuchu i wciągając powietrze nosem, uruchom mięśnie brzucha tak, żeby wtłoczyć to powietrze głęboko, tu gdzie znajdują się dłonie. Chwilę wytrzymaj i powoli, rozluźniając mięśnie, wypuść powietrze. I tak licząc do 5 wdech i do 5 wydech. Powoli oddychamy, przyzwyczajając się do tego rytmu. Cały czas oddychając, przechodzimy do pierwszego rytuału. Złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej, skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie. Będziemy obracać się w prawą stronę i żeby nie zakręciło się w głowie, to wzrok pozostaje na tym punkcie aż do momentu, kiedy ciało już maksymalnie się obróci i dopiero wtedy szybko obraca się głowa, a za nią podąża ciało. Rozłóż szeroko ręce, przytrzymaj sylwetkę mięśniami brzucha i zaczynamy. Oddychając z uśmiechem wykonaj tyle obrotów, ile możesz i w swoim tempie, a ja wykonuję ich 21. Zatrzymaj się. Stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców. Oddychaj do brzucha. I jak wirowanie w głowie ustanie, to powoli przejdź na matę. Popij wodę i połóż się na plecach do drugiego rytuału. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, kręgosłup przyklejony jak największą powierzchnią do maty, palce stóp zadarte tak, żeby pięty uniosły się nad podłogę. I na wdech unieś głowę, pociągnij palcami nogi w górę, starając się, żeby były proste w kolanach. A z wydechem odłóż i nogi, i głowę. Wdech i wydech. 3. Zamknij oczy i skup się na ciele. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Rozluźnij, przewróć się na bok, powoli podnieś, popij wodę i uklęknij do trzeciego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, dłonie oprzyj o pośladki, głowę opuść w dół, a na wdech unieś głowę, wypchnij klatkę piersiową w przód, ściągając łopatki i odchyl głowę do tyłu. Na tyle, na ile jest to dla Ciebie komfortowe, a z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech, uważaj na biodra, żeby nie przesuwały się do przodu. I wydech. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Jestem świadoma każdego mojego ruchu. 18, 19, 20, 21. Pokręć głową, żeby rozluźnić kark w jedną i w drugą stronę. Oddychaj. Poruszaj ramionami.
Popij wodę. I do czwartego rytuału usiądź. Rozstaw nogi na szerokość bioder. W miarę możliwości wyprostuj kolana, wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj dłonie o matę przy biodrach, kierując łokcie na zewnątrz. Głowę opuść w dół. Na wdech unieś głowę. Wypchnij biodra w górę, a głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jestem świadoma każdego mojego ruchu. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Usiądź swobodnie. Strzepnij dłonie, żeby rozluźnić nadgarstki. Weź głęboki wdech, wydech. Zapleć palce i pokręć nadgarstkami w przód i w tył. Popij wodę. I do piątego rytuału połóż się na brzuchu. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę. Możesz oprzeć ręce na łokciach, żeby uprościć sobie ćwiczenia, a w wersji oryginalnej oprzyj dłonie o matę przy klatce piersiowej. Unieś głowę, podnieś ciało w górę i na wdech wypnij pośladki. Skieruj łokcie na zewnątrz, broda dąży do mostka, kolana są lekko ugięte i dociskaj pięty do maty. A z wydechem przejdź do pozycji z głową w górze. Wdech i wydech. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jestem świadoma każdego mojego ruchu. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Z wydechem uklęknij, usiądź pośladkami na piętach, rozszerz kolana, ramiona wyciągnij do przodu. Oprzyj czoło o matę, oddychaj do brzucha i wciągaj pod siebie mięśnie kegla. Powoli się podnieś, popij wodę i do ćwiczenia dodatkowego połóż się na boku. Noga, na której leżysz, jest wyprostowana, oprzyj rękę na łokciu, drugą nogę postaw z przodu, przysuń ją ręką do uda i będzie pracować prosta noga z zadartą mocno stopą w górę i w dół, ramię luźno. Wdech i wydech. Wykonuj to ćwiczenie w swoim tempie. I rozluźnij. A teraz zmiana stron. Połóż się na boku, wyprostuj nogę, przysuń drugą do uda, mocno zadarte palce, luźne ramię i zaczynamy wdech i wydech.
Rozluźnij. Podnieś się, popij wodę i połóż na brzuchu do deski. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, ręce oprzyj na łokciach. Nastawiam czas na 60 sekund i wytrzymujemy w pozycji deski tak długo, jak długo ciało da radę. Zaczynamy. Unieś ciało w górę, zawiń kość ogonową pod siebie, wyprostuj plecy. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Mięśnie brzucha trzymają mocno sylwetkę. Zaciśnij pośladki, oddychaj i uśmiechaj się. 5, 4, 3, 2, 1 i rozluźnij. Połóż się na chwileczkę. Zamknij oczy, oprzyj głowę na dłoniach. Pozwól, żeby ciało się zrelaksowało. I wypuść wszystkie napięcia z niego. Oddychaj do brzucha i kolejno rozluźniaj najpierw stopy, następnie łydki, uda, pośladki, brzuch. Rozluźnij odcinek lędźwiowy kręgosłupa, plecy, barki, ręce, kark, głowę. Rozluźnij mięśnie czoła, puść swobodnie szczękę i pozwól opaść policzkom.
Poczuj, jak ciało rozpływa się na macie. Podziękuj swojemu ciału za dzisiejszą gimnastykę. Uśmiechnij się do siebie. Wyślij w świat swoją dobrą energię i przyjmij tę, która do Ciebie wraca. Powoli otwórz oczy. Zacznij poruszać całym ciałem. Podnieś się. Popij wodę. I dziękuję Wam bardzo za kolejny dzień wspólnych ćwiczeń. Życzę pięknego, pełnego energii dnia i do zobaczenia jutro o poranku. Pa!